Hej, hej, witajcie, z tej strony Kamila. To jest druga część mojego filmu odnośnie barwienia rdzą. Minęły trzy dni. Tak wygląda to przez folię. <clears throat> Nie będę pokazywać całego procesu rozpakowywania moich barwionych tkanin. Pokażę Wam już gotowe materiały. Tutaj w misce jest woda z solą, muszę to rozmieszać. I teraz tak, woda z solą zatrzymuje proces rdzewienia, więc zamierzam wypłukać w niej wszelkiego rodzaju moje tkaniny, nawet papier. Papier tylko po prostu przepłukam, nie będę go wygniatać. <clears throat> Dlatego też no, nie będziecie obserwować całego procesu mojego ogarniania tych materiałów. Powiem tak, przepłukałam wszystko w wodzie z solą. Następnie przepłukałam wszystko w zwykłej wodzie kilkukrotnie i dopiero wrzuciłam na szybkie płukanie do pralki. Bałam się zrobić to wcześniej, bo bałam się, że wszelkiego rodzaju żelastwo zostanie w mojej, w mojej pralce i jeszcze na dodatek zacznie rdzewieć. Tak prezentują się materiały, które już są wysuszone i po całym tym procesie, który, o którym wcześniej wspominałam, czyli woda z solą, potem płukanie samą wodą, a potem puściłam płukanie z płynem zapachowym, żeby ten zapach octu trochę, no jak wiecie, zniwelować. Teraz prezentuję elementy, bo barwiłam nawet bardzo drobne kawałeczki materiałów. Jestem bardzo zadowolona z tego, co mi wyszło. Mogę porobić wstążki, przepaski, jakieś zapinki różnego rodzaju, no nie, nie zagłębiając się, ale, ale, ale zapięcia do tagów, czy, czy przekładki do stron. A jak widzicie, całkiem fajnie to wszystko wyszło i w zależności od tego, jak gruba jest bawełna, No, to też ma ciekawy, ciekawy efekt. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Bo ja swoich materiałów nie, nie prasowałam, ale tak jak wspominałam o pralce, że bałam się, że to żelastwo wypłukiwane z materiału uszkodzi mi pralkę, to tak samo, jeżeli zamierzacie prasować Wasze materiały, to zalecam położenie, nie wiem, na przykład papieru do pieczenia albo jakiejś dodatkowej ścierki pomiędzy żelazko a, a tkaninę barwioną rdzą, bo w rdzę wnikły drobne, drobne kawałki metalu, drobinki i, i one mogą porysować Wam żelazko, więc, więc zalecam tutaj również ostrożność. Zachwytom, <laughs> zachwytom te, no, barwom, jakie powstały i wzorom, jakie powstały, no nie mam końca, bo wciąż oglądam te materiały i zastanawiam się, do czego ich użyć. Jak widzicie, pokazuję tutaj, że odwzorowały się pięknie gwoździe i to super wygląda, przekładki. No naprawdę no jestem zachwycona tym, co uzyskałam i niebawem spróbuję po raz kolejny podziałać, tylko sobie muszę naszykować materiały. Natomiast Was zachęcam, naprawdę serdecznie zachęcam do tego typu eksperymentów, bo jeżeli lubicie starocie i starociowe rzeczy albo tworzycie junki, to to może Wam po prostu po stokroć zapewnić piękne, oszałamiające efekty Waszych prac. Jak widzicie, niektóre tkaniny są mocniej, inne mniej zabarwione. Bardzo ładnie się zachowały wzory z gwoździ. Tak wygląda papier. Przedarł się tylko w jednym miejscu. Tutaj po prawej stronie widać, o, tu jest, tu jest ładnie odwzorowana, odwzorowany zawias. Przedarł się w jednym miejscu, bo przy ściąganiu żelastwa ono jakby wgryza się w tkaniny, właśnie w papier i przykleja się. Więc trzeba to w niektórych miejscach oderwać i, i tutaj u mnie to spowodowało no, kilka przedarć. Niemniej jednak jestem bardzo, bardzo zadowolona, ale osobiście powiem, że papier wolę barwić miksturą, więc muszę sobie ją przygotować i będę działać z miksturą.
To jest moja koronka, na którą kładłam bardzo duże żelastwo, płaskie, więc tutaj nie ma żadnych y, takich mocnych tekstur. Zabarwienie jest super. Y, tam, gdzie spryskałam kawą, to to jest taki kawowy w ogóle kolor ma ta tkanina w tej chwili, nie biały. E, I w niektórych miejscach, tak jak tu pokazuję, jestem po prostu oszołomiona tym, co uzyskałam i nie mogę się doczekać, kiedy wykorzystam te wszystkie kawałki w moich projektach. E, powiem szczerze, że jestem tak nimi zachwycona, że nie wiem, od którego <laughs> zacząć, a nie chciałabym ich umieszczać w jednym projekcie, e, bo, bo no, każdy może przyćmić kolejny. Ok, tu prezentuję e, kawałek, który był pierwszy, pierwszy w kolejce, pierwszy barwiony i e, no, i jestem tutaj trochę zawiedziona, trochę, ponieważ strona, na którą liczyłam, się nie zabarwiła. Była to prawa strona materiału, natomiast lewa strona pięknie przyjęła rdzę i, i inne wzory. Mogłam położyć odwrotnie. Tym jestem zawiedziona. Tu pokazuję, jak była zawinięta ta nogawka od jeansów na puszce, że przeszło barwienie po raz dwa, czyli przez dwie warstwy. I też, i też fajny efekt uzyskałam. Natomiast prześcieradło wygląda następująco. To było na wierzchu. Tutaj bodajże leżały właśnie te, jakby to powiedzieć, chicken wire, tak? Ten drut taki, na, ta siatka i ona przeszła na drugą stronę. Tu po prawej stronie widzicie takie jakby, no tak, skupiłam się na tłumaczeniu i pokazywaniu wzorów, ale po prawej stronie, o teraz właśnie pokazuję, są wzory siatki. Natomiast na reszcie tkaniny pięknie widać klucze i podkładki, które użyłam, i metalowe elementy, które nie były w ogóle zardzewiałe. Tutaj pięknie i mocno widać rdzę, natomiast z tej strony to jest ta część, która była z jeansami w jednym miejscu położona i widać, że na jednej tkaninie, tkaninie się mocniej odwzorowało, na innej mniej. Niemniej jednak to są te same elementy i w niektórych miejscach widać właśnie, co leżało. Tu są kłódki, tu na moim prześcieradle też są kłódki. Jedną widać bardziej, drugą mniej. Podkowa się bardzo fajnie odwzorowała i podkładki. Tak więc tak wyglądają moje barwione elementy. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Dajcie znać, który najlepiej.
Jeżeli jesteście ciekawi, co wymyślę jeszcze, zapraszam do subskrypcji. Będę wdzięczna, jeżeli zostawicie mi jakieś ciekawe komentarze. I żegnam się już z Wami do następnego filmiku. Pa!